Słuchaj nas w eterze w cyfrowej jakości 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 D A B, online i na swoim smartfonie. Apkę możesz pobrać z serwisu iTunes, Google Play bądź Windows Store.
Uciekam, dzwonią telefony, ja nie muszę ich odbierać. Uciekam, kiedy dzwonią telefony. Zabiorę ciebie dziś podróż jak z reklam. Nie potrafię ciebie poczuć przez ekran. Znam miejsca, gdzie tylko ja działam na dotyk. Tyle czekam, by noc nas ukradła. Przyklej się do mnie jak ćma do światła. Teraz ziemia kręci się bez nas, pod tym niebem, pod którym nikt nas nie zna.
Ten fragment piosenki polsko-hiszpańskiego numeru to, to najnowszy numer Honoraty Skarbek i o, i Honorata jest dzisiaj moim i waszym gościem w Marcin Śpiewa z Gwiazdami w Polskim Radiu Londyn. Cześć Honorata.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie i witam wszystkich słuchaczy.
Tu właśnie przed chwilą słyszeliśmy, że dzwonią telefony, a ty nie musisz ich odbierać i uciekasz daleko stąd. Gdzie uciekasz i czemu nie odbierasz tych telefonów tak często?
No od Ciebie na szczęście odebrałam, stąd też możemy porozmawiać, ale pisząc ten numer miałam taki zamysł, aby stworzyć piosenkę, dzięki której będzie można uciec od tego wszystkiego, co na co dzień nas przytłacza.
No właśnie.
Starałam się to zawrzeć i w tekście, jak i w takich hiszpańskich klimatach, bo one osobiście kojarzą mi się właśnie z takim chwytaniem dnia, czerpaniem szczęścia i nie, nie przejmowaniem się niczym.
Nasi słuchacze mieli już okazję wcześniej słyszeć ten twój numer, ale również po tej rozmowie będziemy go oczywiście grać. No ja ci powiem, że mi się ten numer totalnie kojarzy z wakacjami, jest bardzo wakacyjny, a ten featuring, tak to się mówi profesjonalnie, z Iwaro, hiszpańskim wokalistą, jeszcze to podkręca.
Mhm.
Skąd Iwaro, skąd pomysł na tego chłopaka z Hiszpanii?
No oczywiście, chcąc stworzyć numer hiszpański, musiała być tam jakaś nutka w tym języku. No ja nie chciałam próbować swoich sił, aby nikogo nie odstraszyć, śpiewając po hiszpańsku. Dlatego zamarzył mi się duet z kimś, kto w tym języku śpiewa i kto porusza się idealnie na tej hiszpańskiej muzycznej płaszczyźnie. No i jak to ja, czyli osoba działająca od wielu lat w internecie, zaczęłam szukać, szperać i właśnie w internecie znalazłam Iwaro, który okazał się idealnym kandydatem do tego, aby być moim wymarzonym hiszpańskim duetem.
A co się kryje za tym skrótem I O, bo to też takie charakterystyczne.
Yy, tak, każdy o to pyta i e, szuka drugiego dna i genezy tego tytułu, no ale niestety muszę wszystkich e, rozczarować, bo ten skrót nie oznacza niczego szczególnego. Po prostu pisząc e, tę piosenkę chciałam stworzyć e, coś, e, co wszyscy, niezależnie od e, kraju, czy to Polska, czy to Hiszpania, czy jakikolwiek inny kraj, mógłby powtórzyć. E, dlatego też trafiło właśnie na ten fragment jejo, jejo i tak po prostu wyszło, że stwierdziliśmy, że nie dajemy tam żadnych słów, bo najpierw powstała właśnie ta melodia, tylko zostajemy przy tym I O.
I O. Cztery albumy długogrające już na twoim koncie. Ostatnio dwa nowe single, bo jeszcze był singiel Friendzone. Ja polecam wszystkim zobaczyć klip do tego Friendzone, bo to jeden z chyba najfajniejszych klipów, jakie powstało ostatnio. No ale właśnie do, do I O też masz teledyski.
Dzięki bardzo.
To co ciekawe, okazuje się, że nie trzeba mieć dużej, wysokobudżetowej produkcji, żeby nakręcić klip dzisiaj.
No tak, rzeczywiście, teledysk do I O nakręciłam razem z moimi koleżankami, telefonem komórkowym. Spontanicznie bardzo. Szczerze mówiąc, na początku chciałam nakręcić profesjonalny, standardowy teledysk do piosenki I O, ale kiedy dowiedziałam się, że jest możliwość wyjazdu razem z moimi dziewięcioma aż koleżankami, no to stwierdziłam, że nie, nie mogę odpuścić tej okazji, tylko postaramy się zrobić coś, co fajnie przedstawi to, jak spędziłyśmy tam czas, spontanicznie, po dziewczyńsku, słonecznie, no i że będzie to idealna oprawa do takiej wakacyjnej piosenki, jaką jest I O.
Ale nie był to jakiś wieczór panieński, nic z tych rzeczy, że same dziewczyny.
To był wyjazd panieński, dokładnie.
A, był jednak, był, okej.
Tak, tak, to był wyjazd panieński, nie mój, <laughs> tylko jednej z moich koleżanek.
Ale nie twój. Okej, no gdyby to był twój, to myślę, że szereg naszych słuchaczy byłoby bardzo zmartwionych, no ale okej.
<laughs>
Jeszcze, jeszcze nie honoraty. Czas wakacyjnych hitów, oczywi- oczywiście i o bardzo wakacyjny klimat.
To nie mój czas. <laughs>
A jakie są twoje ulubione wakacyjne piosenki, które pamiętasz z dzieciństwa?
O wow, moje ulubione piosenki z dzieciństwa. To mnie zaskoczyłeś e, tym pytaniem, ale od razu się skojarzyła, słuchaj, piosenka Majorka. Kojarzysz taki numer?
Oczywiście.
Majorka, ty, o. To na pewno jest jeden z fajniejszych wakacyjnych numerów, bo ja pamiętam, że z moimi rodzicami zawsze jeździłam nad Polskie Morze. To był jeszcze ten czas, gdzie wiesz, oni sobie imprezowali ze znajomymi. No i my jako dzieciaki gdzieś tam też sobie balowaliśmy w tych kurortowych dyskotekach o, o godzinie dziewiętnastej. No i tak skojarzyła mi się pierwsze to ta Majorka, jeśli chodzi o dziecięce czasy.
A Makarenę tańczyłaś?
Tak, Makarenę tańczyłam jak najbardziej. Też to był drugi, kolejny numer, który chciałam ci powiedzieć, że kojarzy mi się z wakacjami.
Mhm.
<laughs>
No właśnie ciekawi, ciekawi mnie, czy do I O też można wymyśleć jakiś bardzo charakterystyczny układ choreograficzny. E, może nasi słuchacze nam podeślą jakieś propozycje, może coś wymyślą ciekawego.
Słuchaj, wyobraź sobie, że ja miałam taki pomysł i miałam wymyślone kroki do tego, e, aby później ludzie mogli e, je powtarzać. Natomiast kiedy kręciliśmy teledysk, to wszystko powstawało tak super spontanicznie, że nie było jak tego układu krótkiego, charakterystycznego tam wrzucić, no bo kręciliśmy naprawdę, uwierz mi, na zupełnym spontanie, ale e, chyba podobnie myślimy. <laughs>
Okej, na zupełnym spontanie zawsze również ze, ze wszystkimi gośćmi, którzy biorą udział w Marcin Śpiewa z Gwiazdami, nucę fragment piosenki na koniec. Nie zanuciłem tylko z Tulią, bo, bo nie śpiewam białym głosem, ale jeżeli chodzi o twoją piosenkę, no jest ta trudność, że tam jest wersja po hiszpańsku.
O wow, dobra.
Mój hiszpański jest taki, że ludziom się podoba, ale Alvaro Soler na pewno by tego nie zrozumiał. Ale postaram się, postaram się...
Dobra, czyli zaśpiewasz mi teraz?
Zaśpiewam ci teraz fragment i kiedy przestanę, to ty po prostu wjeżdżasz z refrenem i zobaczymy, jak to wyjdzie.
O wow, no to Jestem bardzo ciekawa.
Lecimy.
<laughs>
Invade mi pensamiento, tus besos y tu aliento. Te voy a atrapar, enamorar con la luna y el mar.
Jejo, jejo, tam gdzie wieje prawdziwy wiatr, ucieknijmy stąd.
To była Honorata Skarbek w Polskim Radiu Londyn, Marcin Śpiewa z Gwiazdami.
No.
No a teraz już dla wszystkich słuchaczy I O najnowszy singiel Honki. To słuchamy, cześć!
Cześć, papa.
Lato w P R L-u. Polish Radio London.
Uciekam. Dzwonią telefony, ja nie muszę ich odbierać. Uciekam. Kiedy dzwonią telefony, zabiorę ciebie dziś w podróż jak z reklam. Nie potrafię ciebie poczuć przez ekran. Znam miejsca, gdzie tylko ja działam na dotyk. Tyle czekam, by noc nas ukradła. Przyklej się do mnie jak ćma do światła. Teraz ziemia kręci się bez nas, pod tym niebem, pod którym nikt nas nie zna. Yeah, yeah, tam gdzie wieje prawdziwy wiatr, ucieknijmy stąd. Yeah, yeah, tam gdzie znam cię tylko ja, ucieknijmy stąd.
Invade mi pensamiento, tus besos y tu aliento. Te voy a atrapar y enamorar con la luna y el mar. Hey mami, ya deja el teléfono. Hey mami, contigo pierdo el control. Niña bonita, pura dinamita, entre todas eres tú mi favorita. Tus labios me incitan, morder tu boquita. Lo que yo quiero es devorarte todita.
Tam gdzie wieje prawdziwy wiatr, ucieknijmy stąd.